Hej, siemanko, mam na imię Marcelina i mam 19 lat rocznikowo. Aktualnie jestem w Gdańsku, gdzie jestem w swoim pokoju w mieszkanku, gdzie mieszkam ze swoimi znajomymi, bo przyjechałam tutaj na studia, ale pochodzę z Bydgoszczy. Teraz jak to się wszystko zaczęło?
Zabrać kogoś z Was na jeden z naszych zagranicznych wyjazdów. Będziecie mogli podróżować z nami, nagrywać filmy i przede wszystkim świetnie się bawić. Żeby wziąć udział w konkursie, wystarczy dokonać zakupu za minimum 59 zł na ekipadom.pl.
No i to musiało się pojawić. Dlaczego ja? Nad tym pytaniem zastanawiałam się naprawdę, naprawdę długo. Może też dlatego, że chciałam w jak najlepszy sposób opisać siebie i dlaczego masz wybrać akurat mnie. Jednak doszłam do wniosku, że bardzo ciężko jest określić, jakim się jest z osobistego punktu widzenia. Dlatego napisałam do moich najbliższych dokładnie z tym pytaniem i mimo wszystkich odpowiedzi ta spodobała mi się najbardziej. Niezaspokojona. Po prostu chcę zacząć żyć, bo jak na razie mam wrażenie, że to życie przeżywam, a nie nim żyję. Jakiegoś tygodnia studiuję na Politechnice Gdańskiej, inżynieria biomedyczna. Niestety to nie jest mój kierunek. Dlatego muszę wziąć sprawę w swoje ręce i coś z tym zrobić. Hobby i pasji jeszcze nie znalazłam. Nie mogę ci powiedzieć i ściemnić, że lubię gotować, bo nie umiem. Po prostu czuję, że mam 19 lat, a marnuję się i marnuję to, co mogłabym zaoferować. Cały czas się doszukuję, jeżeli się uprę, to nie ma we wsi.